Jeżeli mam być szczera, to nie lubię jesieni, a jesień dwa tysiące dwudziesty zapowiada się jeszcze gorzej niż zazwyczaj. Z tego powodu stwierdziłam, że przygotuję listę sześćdziesięciu rzeczy do robienia w jesień i że się z Wami tymi rzeczami podzielę. Aha, i podzieliłam jeszcze ten film na kategorie. No to zaczynamy. Pierwszym punktem na mojej liście jest upiec ciasteczka. Ogólnie mam świetny przepis na ciasteczka z kawałkami czekolady, więc zostawię Wam go w opisie. Dalej upiec chlebek bananowy, wypić kawę dyniową. Myślę, że tutaj bardzo popularna jest ostatnio ta ze Starbucksa. Osobiście nie przepadam za kawą, ale stwierdziłam, że nawet osobie, która jej nie pije, bardzo się kojarzy z jesienią. Zrobić tiramisu, wybrać się do kawiarni lub jeżeli nie lubicie kawy tak jak ja, to na pączki. Szczególnie polecam te ciepłe, wtedy można je jeść nawet jak jest zimno na dworze i są przepyszne moim zdaniem. Wybrać się na azjatyckie jedzenie. I skoro jesteśmy już przy azjatyckim jedzeniu, to zrobić sushi. Ostatnio robiłam sushi w wakacje i myślę, że całkiem dobrze mi wyszło, dlatego stwierdziłam, że jeszcze raz chcę je zrobić. I ostatnim punktem z tej listy jedzeniowej jest wypróbowanie nowych przepisów. Dalej przechodzimy do kolejnej kategorii, jaką jest relaks. Pierwszym punktem tutaj będzie zrobić playlistę jesienną. Myślę, że muzyka naprawdę bardzo mi się kojarzy z pewnymi wydarzeniami, więc jeżeli mam takie typowo jesienne piosenki, to później mogę sobie wracać wspomnieniami do różnych dni. Posłuchać podcastów. Jak wiecie, to jestem bardzo dużym fanem właśnie podcastów i myślę, że są naprawdę świetne. Przeczytać dziesięć książek. I stwierdziłam, że tutaj też polecę Wam książkę, którą ostatnio czytałam. Jest to Cień wiatru, już prawie jestem przy końcówce, naprawdę wczoraj mnie bardzo wciągnęła. Zrobić sobie wieczór filmowy lub zrobić wieczór serialowy. Ubrać grube skarpetki. To jest takie trochę randomowe, ale grube skarpetki są świetne. I na takie zimniejsze dni naprawdę polecam grube skarpetki głęboko w moim sercu, razem z pączkami. Why am I like that? Przechodzić cały dzień w dresie. W sumie myślę, że mogę uznać ten punkt za spełniony. Uwielbiam dresy. Zrobić sobie wieczór gier planszowych lub wieczór gier karcianych. Ogólnie co do grania w karty, to bardzo polecam granie w szkole, to znaczy w gimnazjum i teraz też w liceum często gram właśnie ze znajomymi na przerwach i bardzo to lubię. Kolejny punkt to jest świeczki z wykrzyknikiem. No i chodzi mi tutaj głównie o zapalanie sobie takich świeczuszek. Szczególnie polecam te zapachowe, myślę, że jest to jedna z lepszych rzeczy i naprawdę nadaje taki jesienny klimat. Kolejny punkt to pójść do kina, oczywiście w miarę możliwości, zależnie od sytuacji. Spacer w parku lub w lesie, tutaj bardzo mi się kojarzy z już pożółkłymi liśćmi i z pięknymi kolorami. Jeżeli obserwujecie mnie trochę dłużej, to wiecie, że sport jest nieodłącznym elementem mojego życia i tutaj nie mogło go też zabraknąć.
Więc pierwszym punktem będzie domowy trening. Ja tutaj oczywiście polecam treningi z Pamelą Reif. Dalej mam codzienne rozciągania. W cieplejsze dni bardzo polecam wyjść na rolki albo na deskę, hulajnogę czy cokolwiek takiego. A jeżeli pogoda nie jest za ładna, to zostać w domu i zrobić na przykład jogę. Kolejna kategoria to mam takie bardziej artystyczne rzeczy. I pierwszym punktem na tej liście jest wyszyć wzór na ubraniu. Tutaj zamieszczę Wam zdjęcie, o co dokładnie mi chodzi. Kolejny punkt, namalować obraz. Dalej zrobić okładkę na płytę. Tutaj też możecie widzieć, o co mi dokładnie chodzi. Też staje się to coraz bardziej znane. Udekorować dynię, prowadzić bullet journal, zrobić zakładki do książek, narysować coś zakreślaczami. Ostatnio natknęłam się na pracę pewnego chłopaka, które mnie po prostu bardzo urzekły i myślę, że są śliczne, a zrobił je praktycznie używając tylko zakreślaczy i markerów. Więc e, chciałabym spróbować właśnie pobawić się trochę tą techniką. Kolejny punkt to u mnie nauka i tutaj mam oglądać filmy po niemiecku, dalej ćwiczyć grę na ukulele. Ja zaczęłam właśnie swoją przygodę z ukulele w te wakacje, co też mogliście widzieć na moim kanale. Dalej mam programowanie. Następna kategoria, czyli porządki. Jak właśnie pisałam tę listę, to pojawiło się w mojej głowie takie hasło jesienne porządki, więc stwierdziłam, że zamieszczę tutaj kilka punktów właśnie z takiej kategorii. Zacznę od porządku w szafie. Dalej zrobić porządek w zdjęciach i zgrać wszystkie na komputer. Skoro już jesteśmy przy komputerze, to na nim również przydałoby się zrobić porządek z wszystkimi plikami. Dalej mam zrobić porządek z papierami szkolnymi. Ogólnie ja jestem taką osobą, że jeżeli mam jakieś luźne kartki, to zawsze wkładam je w okładkę zeszytu. I później mam mnóstwo kartek w tych zeszytach i nic już nie mogę tam odnaleźć i jest y, bałagan. I zazwyczaj tego nie sprzątam zbyt często, więc chcę to ogarnąć, żeby mieć już tak ładnie wszystko uporządkowane. Zrobić porządek w plecaku, uporządkować tablicę na Pinterestie. Dalej przechodzimy do kategorii pielęgnacyjnej. I tutaj pierwszym punktem jest y, używać więcej tych balsamów do rąk, ponieważ teraz, kiedy chodzę do szkoły i bardzo, bardzo często dezynfekuję ręce nie zawsze najlepszymi mm, płynami do dezynfekcji, to moja skóra na dłoniach y, bardzo cierpi przez to. Dalej też troszeczkę z tym związane to używać pomadek ochronnych do ust. Dalej robić maseczki. Kolejny punkt to kąpiel z bombą do kąpieli. Olejowanie włosów. Ostatnio zaczęłam się interesować troszeczkę tematem włosingu i zauważyłam, że olejowanie naprawdę działa cuda na moje włosy, więc chcę się do tego troszeczkę bardziej przyłożyć i poświęcić na to więcej czasu. I ściąć włosy. Kolejna kategoria ze znajomymi i pierwszym punktem jest tutaj rozmowa wideo. Dalej przyjęcie halloweenowe i trzeci punkt z tej kategorii to Zrobić sobie z kimś nockę. Przechodzimy do ostatniej kategorii, jaką jest kategoria inne. Ogólnie tutaj wrzuciłam wszystkie pozostałe rzeczy, które wcześniej mi nie pasowały. Więc y, pierwszą rzeczą są tutaj zakupy w second handzie. Dalej wywołać zdjęcia. Ok, to jest rzecz, której nie spełniłam właśnie y, z mojej listy wakacyjnej, więc mam nadzieję, że teraz mi się to uda. Dalej zrobić kolaż na ściany. Tutaj też właśnie chodzi mi o taki kolaż zdjęciowy. Dalej mam dwa punkty związane z kupnem oświetlenia. I pierwszą rzeczą jest kupienie takich światełek na takim druciku. I dalej mam też kupić projektor gwiezdny. Dalej mam zrobić halloweenową sesję zdjęciową, czy po prostu taką jesienną sesję zdjęciową. Dla mnie zdjęcia zawierają naprawdę dużo wspomnień. Kolejny punkt to wyzwanie dwadzieścia cztery godziny bez telefonu. Kontynuować robienie listy rzeczy, za które jestem wdzięczna. Myślę, że to jest bardzo dobry taki codzienny zwyczaj, żeby coś drobnego zawsze wieczorem sobie wpisać. Zrobić bukiet z liści. Dalej mam zrobienie halloweenowej stylizacji. I ostatni punkt na mojej liście to medytację. Ogólnie to by było na tyle. Trochę się tu rozgadałam. Myślę, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie na tej liście. Dajcie znać, jakie rzeczy Was zainteresowały. Oczywiście listę zamieszczę na Instagramie, tutaj macie moją nazwę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły lub rzeczy, które bardzo kojarzą Wam się z jesienią, to dajcie znać w komentarzu, chętnie poczytam i wypróbuję. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bardzo mnie to motywuje i wspiera yy, do dalszego tworzenia filmów. No i widzimy się już w kolejnym filmie. Pa, pa! Ja nie wierzę. Nie, to nie jest sponsorowane. Ogólnie będę czytała bardzo profesjonalnie z laptopa, ale stwierdziłam, że nie będę marnować papieru i nie chce mi się drukować. I mam mało tuszu w drukarce. Dud, błagam. Mm. Okej.